To jest kolejny odcinek z Minecrafta. I pierwsze co mówię, kończę z Extremem. Extreme jest za trudny. No, co to ma być Extreme? No, tam nawet nie ma komendy teleportującej na spawn. Tutaj jest komenda teleportująca na spawn. Tam nie ma działek, a tutaj są działki. Właśnie znajduję się na jednej z działek. Tylko to nie jest moja działka, ale jestem członkiem tej działki. To jest Survival V, V dwa. Mm. A, ej. Ym, czy, ej, czy ja zostałem wyrzucony z tej działki, czy co? Co? Ej, jak to? Czy, przecież ja tutaj sobie <laughs> zrobiłem normalnie moje rzeczy. To wszystko ja zrobiłem, tylko tej żółtej ściany ja nie zrobiłem. Ale czekaj. Może muszę od nowa dołączyć działka. Dołącz. Imperium. Kiedyś byłem na tej działce. Nie posiadasz zaproszenia do podanej działki. Aha. I w ogóle jakby co ym, te ity to dostałem od jakiegoś gracza. Od tego, od tego gracza, co jest właścicielem tej działki. Te ity dostałem, bo on ma elitę i dał mi kit elita. Ale dziwne, że ja nie mam, że ja nie jestem w tej działce. To jest naprawdę dziwne. Ale kończę z Extremem, to jest mój nowy survival. A te ity dostałem od gracza. Powiedziałem, jak zauważyłem, że mam elitę, napisałem do niego, a dasz kit elita? I on odpisał tak. I mi dał, tylko nie całego kita elita, bo mi nie dał butów netherite'owych, tylko mi dał diaks buty. Dał mi trochę diaksów, skraftowałem sobie takie narzędzia. Znaczy buty to ja sam sobie skraftowałem z tych diaksów, ale czekaj. I ty z kopalni, narzędzia, i ty drewno, i, i ty... A, i ty drewniane i drewno, aha. Okej. A w ogóle nieraz ym, gracze tutaj są tacy, że nie wiedzą, że trzeba opłacać działkę ym, i, i działki nie opłacają. Później im działka wygas, wygasa i później można ich działkę znaleźć.
Więc to tak, ale nie ma za ciekawego spawna, więc znaczy, no spawna w Netherze, więc spadam. Może pójdę na losowe typy. Spawn. Dobra. Wyz wyzwanie ukończone? Prędkość. A, że dostałem ten efekt prędkości. Bo na spawnie jest w ogóle beacon z prędkością. Ej, ale mi już się skończył. A, no to ten beacon działa tylko, gdy się przeteleportujesz P V P. Aha, ok, tutaj jest losowe typy. Dobra, jestem na jakiejś górze, nie za ciekawie. Ale dobra. Lecimy dalej. I w ogóle to jest taki odcinek, gdzie bym po prostu chciał powiedzieć, że kończę z Extremem, to będzie mój nowy survival. Ym, no, może jeszcze tutaj trochę pogram na tym odcinku, coś poszukam. Ale to jest tyle z tego, ym, ym, znaczy, no to jest tyle z Extrema. Extreme jest za, dla mnie za trudny, może kiedyś zrobię jakiś powrót. Jak będę trochę lepszy, bo Extreme jest dla mnie za trudny. Tam nawet nie ma komendy, żeby się tepnąć na spawna. Ale dobra, to jest koniec tego ym, odcinka, bo tylko chciałem tutaj po, ym, powiedzieć, że kończę z Extremem, więc to jest koniec tego odcinka. Elo.